Na przyłączu nowego klienta. No tak wygląda nowy klient. Taki wysoki trochę ode mnie, wyższy ode mnie jest. A coś jakoś dzisiaj niemrawy. Co się dzieje, kolego? Chcecie mieć internet? No dobra, idziemy dalej. Tu gościu, który też chce mieć internet. Pokażę go. Taki jakiś, kurka, jakbyś coś, mimo trochę czasu, a on jeszcze nadal siedzi, już na ziemię zszedł. No, lion. Mój ulubiony lionik, ej, biedactwo. Takie piękne, jakie ząbki szczerze. No i tam jest trochę seksu. Idziemy. Kobietka sobie. Tu gościu taki Freddie Mercury. Dzięki, stary. Jak tam, zdrówko? Wietrzysz oczku, co tu masz, kurka, majteczki czy co? <laughs> Na razie. I tu dziewczynka. Żona będzie miała pretensje. Żona będzie miała pretensje. <laughs> No to nieźle. No. A nie wiem, czy to za kulka jest. <laughs> Nie wiem, czy mi wolno tak. Maniuś W. No. Idziemy dalej. I to jest jedno z ciekawszych miejsc tutaj w Boguchwale. Jest jeszcze ciekawa płyta. Ja reportaż robię. Nie wiem, co to jest. Płyta z napisem lata okupacji hitlerowskiej i tak dalej. Obławy, mogiły, psy, coś, no, nie mogę tego czytać. Coś tam były jakieś akcje. W związku z tym ta płyta jest jakaś historyczna. Nie wiem, idę dalej. Mamy tutaj Orzeł Polski, 1974 <clears throat> rok, na tle rycerza. <clears throat> Także to jest coś ciekawego. No w Boguchwale takie rzeczy powinny by tu miliony być turystów. A tu ja jestem. Mieszkam paręnaście lat, pojawiłem się. Gościu ma tutaj również takie medale. Nie wiem, co tam na tym pisze, ale no i słynna flaga kawalerii jakiejś tam, lekkiej kawalerii. No i ostatnia rzecz z tej serii. Jesteśmy na ulicy, cholera, jak ta ulica się nazywa? Pozmieniali ulicę. Gościu, chyba strażak, Z latarką na drabinie, zapięty pasem takim kurkę. Także to jest rewelacja, jeżeli chodzi o... To wszystko jest zrobione chyba z betonu. Także no jesteśmy w miejscu niebywałej historii. No po prostu nie wiem, dlaczego to nie jest miejsce tak znane. Z tyłu to tak wygląda. Jeszcze widziałem tam jeden element gościa na ucho, po ucho, na ucho, a tu jeszcze mamy krokodylka. <laughs> A cholera, chycił mnie. Puszczaj! No dobra, idziemy dalej. Tu jest jakaś skorupa. Idziemy jeszcze ostatni element, tam widzę daleko, jakiś taki zasępiony obywatel. No i <laughs> no ciekawostka. Idziemy do obywatela, który siedzi, gra na flecie, czy na fujarce. No, kurczę, muzyk, Janko muzykant. Jakiś kant był. Coś niesamowitego. No i tu patrzymy dalej. <clears throat> Kolejna seria betonowych portrecików, betonowych rzeźby. Tu są krasnalki, grzybki, tu jakieś drzewo wyhodowane. I tu mam sarenkę. Sarenka jest piękna. I mamy niedźwiadka. No niedźwiadek. Taki już trochę. No i ciekawostka. Idziemy dalej. <clears throat> Tu mam jednego polskiego żołnierza, który no, nie doczekał się pomnika, <clears throat> albo się wywrócił. W wojsku dużo pito wtedy, ale on kurka ma coś, rękę podaje. Cześć stary, ja cię wyciągnę. No niestety, waży trochę. Czyli nogi mu się od butów kurka odpięły. No i to jest ciekawa, ciekawa rzecz. Nie widzę tu kolejnych ciekawostek, ale ta dziewczynka to jest ekstra, która trzyma kulę. Także kulę w ręku. No i to. Tutaj jak gościu tam przepuszcza. Na dole jest też ciekawy stół z takimi wężami. Dziękuję za reportaż. Jesteśmy w Boguchwale. Na razie.